No dobra, to na czym stanęliśmy?
Ballerina Cappuccina. Cappuccino Assassino!
Chi Chi, wow! Też chcę tańczyć!
Tung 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 sahur.
<laughs> Zgadnij, kto wrócił. O nie! Uważaj! Ostrożnie! Dobrze to robię? Co? A, potwór! Kocham chaos i zamieszanie. Pomocy! Pomożemy ci. Uratowaliście mnie! Zauważył nas! Tylko nie to! Hej, kawowe ludziki, oddajcie dziewczynkę! Nie ma mowy! Nie dzisiaj! Wow, jesteście tacy odważni! To było całkiem proste. Możecie mi pomóc być taką super jak wy? Hmm, zobaczmy.
Hmm.
Yes. Oh.
Filiżanka, makijaż, buty, gorset, strój. Z czego zrobimy tutu?
Aha. Ooh.
Mam pomysł.
Huh? Yes.
Zróbmy je z papieru. Patrz mi na ręce. No, prawie się udało. Wow, samolot! Ale super wyszło. Ale nadal potrzebujemy tutu.
What?
No trudno.
Oh.
Zajmijmy się tym. Najpierw złóżmy papier jak harmonijkę. Patrz i ucz się. Też mi coś. Teraz taśma i... Tada!
Wow.
Jak wam się podoba moje tutu? Haha, jesteś jak asasina balerina! Nie! Ojej, tak mi przykro. Nie martw się, coś na pewno wymyślimy. Czemu potrafię robić tylko samoloty? Co tu się właśnie stało? Śmiałam się i przypadkiem wylałam kawę.
Hmm. Oh.
Chyba wiem, co robić. Momencik. Cip, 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 ptaszku. Mmm, pycha.
Spioniro Golubiro.
Chcesz? Wymienię się na moje piórka.
Hmm.
Zgoda. Kocham rogaliki. Zawsze do usług. Miło robić z tobą interesy. Wow, piórka! Prawdziwe tutu musi być z piór. Przygotuj się na odrobinę magii, Chloe. Wow, prawdziwe baletowe tutu!
Wow.
Teraz to jest to. Kochanie, wyglądamy prawie tak samo. A skąd mam wziąć taki gorset?
Hmm.
Po prostu się przygotuj.
Huh?
Nie działa! Nic mi nie wychodzi. Jestem głupim beztalenciem. Dobra, poczekaj tu na mnie.
Huh?
Wiesz, jak działają marionetki?
Hmm.
Proszę bardzo! Dzięki temu na pewno zdasz test. Będę ci pomagać, sterując tobą. To na pewno zadziała?
Oh yeah!
Ballerino Cappuccino, startujemy! Okej. Zaczynamy zabawę. Naprawdę to robimy. Świetnie, już prawie gotowe. Ha, to łatwe.
Yes!
A, niech mnie ktoś złapie! O, o. Jak sobie poradzi bez mojej pomocy? Prawie ci się udało, Chloe. Naprawdę mi się udało.
Wow!
Wiedziałam, że dasz radę. Jesteś przepiękna, kochanie. Test gorsetu zdany. Teraz potrzebujesz filiżanki jak moja.
Oh!
Hmm, jak to zrobić? Żaden problem.
Huh?
Ktoś powiedział świeża bagietka? Hejka, Golubiro! Proszę, ten chleb jest dla ciebie.
Okay.
Zrobisz fajne zdjęcie Chloe, jak zawsze? Żaden problem. Auć, moje oczy! Wszystko okej? Pokaż, co masz, Golubiro. Tada! Super! Dzięki za pomoc! A teraz zobaczmy, jaka fryzura będzie najlepsza. Ta jest idealna.
Hmm. Oh!
Czas na twoją metamorfozę, Chloe! Potrzebujesz tylko odrobiny mlecznej pianki. No to co?
Yes.
Gotowa? Chi Chi, wow! Uwielbiam to! O nie, mleko się skończyło! O! Wiem, co trzeba zrobić. Raz, dwa... Gotowe! O, jaka słodka! Cześć, krówko! Potrzebujemy trochę mleczka. Tak, muszę przefarbować włosy. Jestem głodna. A, no jasne. Proszę bardzo, kochana. Mu! Dziękuję. To co, dasz nam teraz mleka? Dziękujemy. Teraz możemy dokończyć farbowanie włosów. Wow, jest wspaniale! Czas na ostatnie szlify. Nadchodzi twoja filiżanka. Potrzebujemy kawy. Żaden problem.
Oh!
Daj mi sekundkę.
Mmm, ale pięknie pachnie.
Mmm.
Uważaj, kochanie. O, jesteś taki troskliwy.
Wow.
Proszę, to dla ciebie. O, super! Wow, dzięki!
Hmm.
Hmm, teraz potrzebuję makijażu. Żaden problem.
Mmm.
Już zamówiłam kosmetyki.
What?
Huh? Bombardiro crocodilo.
Oh.
A, szybko!
No.
Łap to już! O nie!
Oh no.
No nie, rozbiło się. Nie martw się, coś wymyślimy.
Oh.
O, a to co?
Mmm.
Yy, zajadam stres. Chcesz trochę? Skąd teraz weźmiemy kosmetyki? Moje usta zrobiły się kolorowe.
Hmm. Yes.
Spróbujmy użyć słodyczy jako makijażu. Magia, po prostu magia. Zamknij oczy. Wow, wyglądam super!
What? Huh?
Hej, ja też nieźle wyglądam, co? Prawdziwa balerina potrzebuje też baletek. Ale mam tylko stare trampki. Załatwimy to raz dwa. To moje zapasowe balerinki. Hej, oddaj to!
What?
Trallallero trallallà.
Pasują idealnie, jakby były szyte na moje płetwy. Ale ja naprawdę, naprawdę potrzebuję tych butów. W takim razie bitwa na taniec.
No!
No, chodź tutaj. Patrz, co potrafię. Po prostu powtarzaj za mną. Już nie mogę. Dasz radę, Chloe! Hejka, kochani! Zostawcie lajka, jeśli wierzycie, że wygra. Juhu, bardzo dziękujemy!
Thank you.
Patrzcie, zaczynam łapać rytm. Ja naprawdę tańczę!
Wow.
O nie, tracę formę, zaraz przegram. Poddaję się. Brawo! Tak, pokonałaś go! Teraz tylko trzeba zabrać te buciki. Chodź tutaj.
Ballerina cappuccina.
No i oficjalnie jesteś balleriną cappucciną. O, patrzcie!
Oh.
Nie mogę chodzić w samych skarpetkach. Zmarznę! Nie martw się. Proszę, masz buty. Trzymaj się mnie.
Te trampki są teraz twoje. Dziękuję, jesteś taka miła. Auć! O nie, moja filiżanka rozbiła się. Ojej, biedactwo. Co teraz zrobimy? Mam pomysł. Oddam ci moją filiżankę. Proszę, weź ją.
Huh?
A, dziękuję. Kochanie, jesteś pewna? Jesteś naprawdę dobrą osobą.
Yes.
No i jak, Chloe? Podoba ci się? Jestem taka szczęśliwa. Metamorfoza zakończona. Wyglądasz cudownie, skarbie. A teraz czas się pożegnać. Pa, pa! Ciekawe, co mnie teraz czeka. Hmm, to ciekawe.
Wow! Thank you.
Jestem Amy Rose.
Hmm.
No to ruszamy. La la la. O, to moi odwieczni wrogowie. Pokażę wam, kto tu jest fajny, a kto jest ofiarą. Ups, co za bałagan. <laughs> Ha, ha, ha. Co to jest, Melanie? O, to wygląda jak...
Huh?
Bomba! A! Sonic, uratowałeś nam życie!
Wow.
Dziękujemy. O, jest taki przystojny. O tak, prawdziwa miłość. Chwileczkę, to moja miłość. Przydałaby wam się metamorfoza. O, już wiem. Wykonajcie te zadania, a staniecie się piękne. Chi Chi, wow!
Wow.
Nie mogę się doczekać, aż zaczniemy. Naciśnijcie ten przycisk, kiedy skończycie. A ja tam będę.
Okay.
Umowa stoi. Do zobaczenia.
Oh.
Wow! Spójrz! To są nasze pierwsze zadania. Zobaczmy.
Hmm.
O, mam duże pudełko. A ty masz takie małe. Jest malutkie w porównaniu z moim. A, wielka mi rzecz. Mm, Moje pudełko jest fajniejsze. Ha, to zabawne. Spójrz na ten młotek. Ach, czy to żart? Haha. I kto tu teraz jest frajerem? Tak, jest kiepsko.
Oh.
O, w środku jest przycisk.
Huh?
Spróbuję go nacisnąć. O, teraz jest w odpowiednim rozmiarze. Skacz!
O mój Boże, udało się!
Wow.
Mam super młotek! No dobrze, muszę przyznać, że wygląda imponująco. Tu jest jakaś tabletka. No cóż, spróbujmy. Mmm, pomarańczowe?
Huh?
O mój Boże! Hej bestii, na głowie wyrosły ci ogony! Ona się ze mnie nabija. Tak. A?
Yes!
Teraz wszystko jest na swoim miejscu. Będę musiała do nich przywyknąć. Młotek jest świetny, tak jak twoje ogony.
Wow.
Co to jest? Czysta skóra. No to do dzieła. Hej, co się dzieje? Nie mogę się ruszyć. W czym problem? A? Wstydź się. Uuu. Haha, przegrałaś. Frajerka. Ne, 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 ne. A ja będę miała czystą skórę. Dobra. Hmm, tak. Co mam zrobić z tymi pierścieniami? No dalej, no dalej, podnieś się! Uuu. Niech pomyślę. Aha, muszę rzucić pierścienie.
Oh.
Prosto na pryszcze. To nie jest takie proste. Dobra, nie ma się co ociągać. O!
Wow.
Fantastycznie. Pryszcz zniknął. To nie fair. Czekaj, chyba wiem, co robić.
Oh.
Mam pada. Tego Melanie na pewno się nie spodziewała. No i proszę, to jest to. W końcu mogę zająć się swoją cerą. Mam nadzieję, że to pomoże. O wow, to zadziałało! Świetny efekt. Został tylko jeden pryszcz. Auć! O! Wow, kto jest najfajniejszy? Ja! Tak, moja skóra jest taka gładka. Uuu, udało ci się? Hmm, po prostu miałaś szczęście.
Ouch!
Eee! Jak one śmiały! O, mam pomysł.
Yes!
Następna kwestia to fryzura. Pokażę wam prawdziwe wyzwanie Eggmana. A, to niemożliwe! <laughs> No dobra. Spróbuję tego. Hej, co się dzieje?
Wow! Ty to zrobiłaś? Nie, niemożliwe! To wszystko sztuczki Eggmana! Och, tak bardzo go nienawidzę. Ja! Mój młotek nam pomoże. Patrz uważnie. Wow! No i? A nie mówiłam? Nie, to moja naklejka! Ale ja nie słyszę cię! To nie fair. To ja rozbroiłam pułapkę Eggmana. O, to bardzo ciekawe. Cześć, panie krabie. O, to dla mnie? Super! Dzięki, kolego. Bardzo mi pomogłeś. To są lisie uszy. Haha, są takie śmieszne. Niesamowite. Tylko włosy nie pasują. Uczeszemy włosy. A co ja mam robić? Hmm? Przynajmniej zawsze mam przy sobie swoją ulubioną gumę. Zrobię wielką bańkę. O, świetny pomysł. Tylko spójrz na nią. Co? Mam różowe włosy.
Wow.
Takie jak u Amy Rose. O, nie mogę w to uwierzyć. O! Jesteś taka złośliwa. Też przydałyby mi się uszy.
Oh. Hmm.
O, mam gumę. Am. Niam, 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 niam. Teraz zrobimy sobie śliczne uszy. O takie. Chi Chi, wow! Jak wam się podoba mój styl? To ci i tak nie pomoże. Naprawdę? Zapewniam cię. Wow! Zejdź mi z drogi. To moja naklejka. Sukienka Amy Rose. Oddaj mi to natychmiast. O, proszę. Wezmę buty.
Oh.
Zrobię nowe buty. Sto razy lepsze. Naprzód! Nieźle. Idźmy dalej. Dodajmy koncentrat prędkości. Dobra, potrząśnij dobrze. Tak! Tak!
Hmm.
Jestem geniuszem. Absolutnie. <laughs> Halo? A teraz najciekawsza część. Trochę mechaniki.
Yes.
Dodajmy płytkę elektroniczną. I baterię. Tak! W porządku. A teraz do ataku! Buty Tails są gotowe.
Wow.
Czas je przetestować. Super prędkość!
Aha, to kryjówka Eggmana.
Oh. Hmm.
To kostium Tails. Ją też Eggman porwał. No nie, w najciekawszym momencie. Hehe, musimy być niewidzialne. Uwielbiam płatać figle złoczyńcom. A! Kto wyłączył światło? Haha, masz za swoje, Eggman. Pa, pa! Kto tam jest? Gigantyczne tarantule? Mmm, wow, nowa gra. Tylko jak się w to gra? O, już wiem. Gaja! Wyglądam jak bezdomna. Ugh. Ugh. Walnę jeszcze raz. I jak? Czy to odpowiedni strój? Dobra, idziemy dalej.
Okay.
Ha! Kostium Amy Rose.
Wow.
Jest uroczy, prawda? Fiu! Nie ma mowy. Dokładnie. Teraz ci się oberwie. O, patrz! To moja naklejka. Oddaj! Nie, ty oddaj! Do kogo ja mówię? O, nieźle. Mam wszystkie kosmetyki. A ja mam wszystkie pędzle. Hmm, podzielmy się.
Oh.
Ty podzielisz się ze mną, a ja podzielę się z tobą. Mm, nie. Mogę zrobić makijaż bez pędzli.
Wow. Hmm.
Zacznijmy od tej palety. Hmm. O, pomożesz mi? <laughs> Jakie miękkie. Wow, kim jest ta piękna dziewczyna? Sonic nie będzie mógł się oprzeć. Chyba wezmę to ze sobą. O tak? Tryb ukrycia włączony. Wow, jestem w plecaku Tails!
Wow.
Chodź tu, mój skarbie.
Oh.
Niech rozpocznie się metamorfoza. O nie, przegrałam! A? Co za podstęp. A gdyby tak? O tak! Tada! Ostatni szlif. O, o! Hurra! Tornado! O nie!
Wynoś się z mojego plecaka. O, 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 o! Jestem taka złośliwa. <laughs> Nie wyglądasz zbyt dobrze, kochana. O czym ty mówisz? Wow! Musimy to naprawić. Wlejmy wodę micelarną do generatora piany. I stwórzmy gęstą pianę. Teraz możemy zetrzeć stary makijaż. <laughs> Haha, o wiele lepiej!
Hey!
O wow! Nieważne. I tak wygram. Ja! <laughs> Teraz was mam. Masz przechlapane, Eggman. Sam się o to prosiłeś. Pał! O! Zapłacisz za to, łobuzie. Czekaj. Co nam zrobisz bez swojej broni? Ach tak? O, moje okulary! Nic nie widzę. Świetnie. <laughs> Nie! O! Gdzie oni są? O, znalazłam. To dobrze. Fiu, nie złapiesz mnie, nie złapiesz. O, pomocy, ratunku! Co za wspaniały dzień. O nie, chyba moje okulary są beznadziejnie zepsute. Co za pech. O, w samą porę. Hej, Tails, mam coś dla ciebie. Okulary na każdy gust i w każdym kolorze. O, widzę okulary Tails. Nie, to nie zadziała. Potrzebujemy dziesięciu tysięcy lajków. Zobaczmy, ile mam. Trzy wystarczą? Niestety, dziesięć tysięcy i ani jednego mniej. Hej ludzie, proszę dajcie mi lajki. Wow, ale moc! Dziękuję, przyjaciele. Mua! O, to coś nowego. Powodzenia!
Bye bye.
<laughs> I tak nikt ci nie pomoże. Kłamiesz! Moi przyjaciele już po mnie jadą. Ne, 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 ne. Twoi przyjaciele o tobie zapomnieli. To nieprawda! A! <laughs> To żałosne. Myślisz, że mnie tym przestraszysz?
Wow!
O, to jest powód do świętowania. Wow, to piękne! Czas zadzwonić do Sonika. O, cześć, Tails! Już jestem! Cześć, przystojniaku!
Wow.
Świetnie wyglądasz. Gdzie jest Amy Rose? Amy Rose? A, racja. Pomocy! Pomocy! <laughs> Zły Eggman znowu porwał naszą Amy Rose. Musimy jej pomóc.
Yeah.
Eggman? Czas się z nim rozprawić.
Okay.
Jesteśmy na miejscu. Patrz, tam jest. Mm-hmm. Czas, żeby odpowiedział za wszystkie swoje złe uczynki. Amy Rose, próbujesz mi coś powiedzieć? Nie rozumiem. Łop, mam jeża. <laughs> Amy, cześć, pomogę ci. Jak dobrze cię widzieć. Musimy rozwiązać te węzły. Trzymaj się. Jeszcze trochę. Jak się masz? Lepiej, ale musimy uratować Sonika. Kuci, kuci, chodź tutaj. Dość, teraz oberwię. Czekaj, mam pomysł. <laughs> Uruchom super prędkość. Co? To niemożliwe. Eggman nie lubi, kiedy ktoś psuje mu plany.
Yes!
Cofnijcie się. Kaja! Tak jest!
Hey!
Hurra! Udało się, dziewczyny! Och, moja głowa!
Huh?
O, proszę pana, nic panu nie jest? Cóż, ym, nie bardzo. Chodź, naleję ci ciepłego mleka z ciasteczkami.
Okay.
O tak!